Rzeczywistość, w którą weszliśmy, jest pochłaniająca. Dlatego informuję, podając komunikat, że na froncie zachodnim bez zmian. Okopy, dużo, dużo dobrej woli, ale brak światła z nieba. Stąd też podziwiam wszystkich proroków, którzy musieli iść i mówić do pustych beczek, do cebrzyków, do naczyń bez dna. Skoro taka wola jest Boża, dzieci, idę, bądźcie spokojni. Nie mam zamiaru się poddać, choć robi się wszystko, abym skapitulował. Dzięki waszej modlitwie, dzięki tym świadectwom, to tu padły dwa kapłana, pani Jadzi, pani Wiesława, dzieci Wiesławy, trzymamy się. Ale liczcie na scenariusze takie, jakie przewidział Pan Jezus. Twoje cierpienie, Twój krzyż musi być widoczny na cały świat. Kiedyś Bóg pozwoli, dam więcej świadectw. Bitwa nabiera już okrąg międzynarodowy. I w tej bitwie nie jesteśmy w polskim zaścianku. Powtarzam. Problem księdza Piotra, pustelni, nie jest już problemem polskim. Cieszymy się, że ten głos dociera do różnych zakątków świata i porusza rozmaite siły. Kto słucha na bieżąco kazania, był moment, kiedy polemizowałem z pewnymi wypowiedziami, które były bezpośrednio do mnie kierowane. Pan Bóg dał gwarancję bezpieczeństwa, tylko zaznaczam, Jego pojęcie bezpieczeństwa, a nasze, Jego pojęcie realizacji, a nasze, to są dwa inne światy. Bóg wezwał, Bóg dał łaskę. Na ile tylko wystarczy sił fizycznych i psychicznych. Dzieci, dojdę do wyznaczonego celu. Jeśli by wam mówili, że zdradziłem, że odwołałem, że zmieniłem, musieli mi dać głupiego Jasia. Jeśli coś podpisałem, to nie podpisałem ja, rozumiecie? Na to was przygotuję, żebyście byli świadomi na różne próby zmagań i prób złamania tego dzieła.